Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę zadawał księdzu arcybiskupowi Janowi Pawłowi Lendze te pytania, które zadali czytelnicy. Mowa będzie głównie o problemie, który nurtuje dzisiaj sumienia polskich katolików, komu być w Kościele posłusznym. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do oglądania następnych programów. Po ostatnich programach księdza arcybiskupa pojawiło się bardzo wiele pytań od strony widzów do księdza arcybiskupa. Oczywiście wszystkich nie i w całości też nie przeczytam, bo to by nam zajęło parę godzin, ale spróbuję jakoś te najważniejsze wyłowić. Jedno pytanie jest od pana Kajetana Duszyńskiego, bardzo obszerne. No to nie będę w całości go czytał, ale przeczytam ostatnie zdania. Chcemy odpowiedzi na pytanie, kto jest na szczycie tej hierarchii, czy mamy się zgadzać z papieżem, czy nie, to kwestia sumienia, ale z którym, kto nim jest, z kim się mam zgadzać lub nie. Serdecznie Bóg zapłać za każdy film, słowo i nadzieję wlewaną w serce.
No kochany Panie, przecież tylko Pan Bóg może wiedzieć sumienia każdego człowieka i odczytuje na krzywych liniach. Nikt z nas nie może konkretnie odpowiedzieć, kto jest dzisiaj papieżem prawdziwym, kto jest nieprawdziwym papieżem. Mamy dwa. Ale Benedykt XVI abdykował. Mówi, że dobrowolnie abdykował. Ale kiedy Franciszek podpisywał dokument, który był po synodzie Amazonii, już niektórzy biskupi pocierali ręki, że będzie tam już pozwolono na diakonat kobiet. Już tam paragraf był udzielony. Wziął słowo Benedykt XVI i powiedział, że nie wolno niszczyć celibatu i powiedział jeszcze niektóre inne rzeczy dość mocne. I wzięto pod uwagę, Franciszek nie podpisał tego, co już inni wiedzieli, że ma być podpisane. To niech pan sam wnioskuje w swoim sumieniu, gdzie tu jest logika postępowania. Jeżeli obecny, który ma miejsce Świętego Piotra zajmuje i chciał podpisać, a potem nie podpisał ze względu na wtrącanie się Benedykta XVI, To znaczy Benedykt XVI jakiś ma głos, a jakby głos zabierał w każdej ważnej decyzji ciągle i zawsze, na pewno byłoby coś innego. Bo to jednak poskutkowało, chociaż lewacy kościelni i masoni kościelni, oni mówią, to nas nic nie obchodzi, wszystko jedno, zmusimy Franciszka zrobić następny synod i jednak swoją agendę, żeby kobiety byli święceni, chociażby na diakonów, czy nawet potem na kapłanów, sforsujemy to. I teraz sumieniem każdego z nas. Moje sumienie nie zgadza się z taką sprawą. Chrystus nie ma kobiet i nie pozwala im być kapłankami, a tylko wziął mężczyzn. To jest przywilegia dana Bogiem nie mężczyznom, a taką sprawę wybrał Chrystus. On tak chciał i tak zrobił. Tak musi być. Każdy następny papież, który idzie w sukcesji apostolskiej od Piotra aż do skończenia świata, powinien zachowywać tą właśnie agendę. Jeżeli dzisiaj Bergoglio postępuje niewłaściwie, jakiś ucieka, mówi jedną rzecz tak, inną tak, chodzi krzywymi drogami, to trzeba trzymać się tej linii, która była 1960 lat do Soboru Watykańskiego II. A to wszystko trzeba brać, jak to się mówi, w nawiasach. A kiedy będziemy chodzić między tymi i tymi i nigdy się nie zdecydujemy, jaką pozycję przyjąć, to wtedy będziemy takie kalikami do końca życia i na wieczność jeszcze. Ja się zdecydowałem. Dla mnie jest nauka Chrystusa Jezusa i Jego wskazówki dla swoich apostołów, idźcie, nauczajcie, czego ja was nauczyłem. Dla mnie to jest ważniejsze, czym wszystkie następne, a w historii Kościoła byli i heretycy, papieże, tylko że ich przy życiu nie osądzali heretykami. A po śmierci od razu wyrzucali, nawet strumień wyrzucali, za to, że oni byli takimi heretykami, psuli Kościół. My nie wiemy, co jeszcze będzie za kilka lat z tym wszystkim, co dzisiaj mamy do czynienia. Dlatego tych pytań nie warto zadawać ciągle jedno za drugim, bo to trzeba zwracać do Pana Boga, że Pan Bóg każdego pouczył. Ja biorę te pytania z tego, z historii Kościoła, mam kowalski rozum i mówię to, co mówię. A jak Pan ma kowalski rozum zwykły, to też powinien to przyjąć. Ja nie mogę powiedzieć, kto z nich jest lepszy, kto gorszy, kto prawdziwy, kto nieprawdziwy. Bo to byłoby też jakieś takie wróżenie na wkusie kawowe, po kawie pozostające. Ale powinien być czyny dzisiejszego papieża zgodne z nauką Chrystusa, tak jak Chrystus pozostawił Piotrowi. Ja nie widzę w nich wiele tego, że on wykonuje zupełnie tą wolę Chrystusa Jezusa, a idzie raczej po linii świata. Jeżeli ktoś widzi to, to niech zrobi wnioski konkretne dla siebie samego bynajmniej. A potem może kogoś nauczyć, już mając swoją pozycję.
Kiedy człowiek nie przyjmuje swojej pozycji, a tylko ciągle pyta się innych i nigdy nie wie, gdzie jechać, musi gdzieś wyjść sam na to rozumienie konkretne. Bo pytać się i z lewa, i z prawa, i z centrum, i wszystkich innych, to zawsze znajdzie kupę odpowiedzi, a nie znajdzie taką, która będzie jemu odpowiadać.
Znaczy, podsumowując, czy to można powiedzieć w ten sposób, że no po prostu jest doktryna katolicka i tak jak powiedział Benedykt XVI w ostatnich w zasadzie swoich słowach, powiedział, pamiętajcie, że jest coś takiego jak hermeneutyka wiary, czyli do doktryny można coś dodać, ale to, co się dodaje, nie może być sprzeczne z tym, co już było.
Absolutnie prawidłowo pan Stanisław. Jeżeli ten pan, który nam zadał pytanie, też taki wniosek zrobi jak pan Stanisław, to będzie już na dobrej drodze.
Drugie pytanie jest wręcz identyczne, ale przeczytam je. To podpisała się Iwona. Proszę księdza arcybiskupa, komu być posłusznym? Mój ksiądz wikary mówi, że trzeba być posłusznym Kościołowi Świętemu. Mówię o komunii na rękę, o maskach na liturgii, o braku wody święconej w kościele. Święta Faustyna też bardzo cierpiała, ale posłusznie ze wszystkim się zgadzała. Kogo słuchać? No, było podobne pytanie.
No, podobne pytania, powiedzmy tak, Faustyna Kowalska w czasach Faustyny Kowalskiej, która siedziała w klasztorze i nie miała możliwości otworzyć gęby, bo tam też siostry zazdrościli, że ona miała jakieś przemówienia do niej Chrystusa w różnych widzeniach, a inni siostry mogli zazdrościć, jak to ona ma takie widzenia, a my tutaj przełożeni nie mamy tego. Jak to zazwyczaj w klasztorach było, tak było z ojcem Pio, tak było z innymi w klasztorach tymi, których Pan Bóg nawiedza, tak było z Subiruta, która w klasztorze też była prześladowana przez swoją starszą siostrę, jak to taka młoda mogła widzieć Matki Boskiej w Lourdes, a ja tutaj tyle zakonnica i nie widziała tego. Pan Bóg się pokazuje tym, którym chce i daje laskę tym, którym przez nich chce przekazać światu. Komunia na ręki i do ust to jest profanacja Najświętszego Sakramentu. To jest dzisiaj i idzie się zwrot do protestantów, bo chce się przypodobać się im, ażeby ich wciągnąć do kościoła i rozdawać im komunię bez przyjęcia katolickiej wiary. To nie jest duch Chrystusa i takim wikariuszem, który nie do uczenia w piśmie, a tylko prosto jak papugi powtarzają, co im powiedzieli sami, nie jest pewni niczego i nie mają tego Ducha Bożego, to oni po prostu gadają to, co gadają, aby od nich się odczepili i zmusić wszystkich przyjmować tak, jak chcą. Niech ta pani Iwonka weźmie się w garść i śledzi te nauki Chrystusa, które były do Soboru Watykańskiego II. A jak chce wiedzieć, co się działo na Watykańskim II i masoni to wszystko zmienili. Jak wykorzystali papieża, jak wykorzystali innych biskupów, jak mafia tam kościelna wykorzystywała kardynały, biskupi, arcybiskupi, wykorzystywali wszystkie trendy płacone przez masonów za to, żeby zniszczyć Kościół, to wtedy widoczne, kogo trzeba słuchać, a kogo nie trzeba słuchać. Trzeba słuchać tych, którzy wierni Chrystusowi, święci i męczennicy. A tych takich, którzy na usługach tylko korporacji i jakichś pieniężnych takich ludzi, którzy im dają dlatego, że oni psuli Kościół, takich słuchać nie warto.
Magda M. Pytanie. Jakiś czas temu arcybiskup wspomniał o przystępowaniu do spowiedzi co tydzień i dodał, że teraz ludzie nie widzą grzechu. Dlatego chcę zapytać, jak można to zmienić, jak kształtować sumienie?
Ja spowiadam się albo raz w 2 tygodnie, albo raz w tydzień. Jeżeli człowiek, który nawet nic nie robi, w biurku siedzi, tylko tam na komputerku pracuje, nie w polu, i przyjmuje prysznic bynajmniej każdy dzień, albo kilka razy, z rana i wieczorem, to jeżeli my znajdujemy się między ludźmi, często się nie modlimy, słuchamy różne plotki innych, wtrącamy się, nawet może specjalnie kogoś nie zabiliśmy, ale językiem dużo ludzi zacepili. Trzeba po prostu mieć, jest dużo takich rachunków sumienia, gdzie jest spisane wszystko na każde tematy, na tematy przykazań Bożych, na tematy przykazań kościelnych. I z tego wyciągnąć, popatrzeć swoje życie. Nie da się tak konkretno w 5 minutach czy tam wypowiedzieć się wszystkiego. Bo te, które już wyspowiadali swoje większe grzechy, oni widzą, że nawet te małe grzechy psują im dostęp do Chrystusa. Dlatego spowiadają się i raz w tygodniu. Niektórzy kaplani jest znudzeni tym, mówią, a czego ty biegasz do mnie, to nie jest grzech. Bo człowiek, który czuje, że to jego męczy, on idzie do spowiedzi. On idzie do kaplana, on idzie do Chrystusa. A kaplan powinien przyjąć każdego, który przychodzi nawet każdy dzień. I pomóc jemu wyjść na prawdziwą drogę, żeby on był zjednoczony z Chrystusem. Tak to każdy tutaj powinien sam sobie zrobić wniosek, tak jak do prysznica, tak i do spowiedzi.
No właśnie, święty Antoni Padewski mówił, że najlepiej to spowiadać się codziennie, bo wtedy zawsze jesteśmy gotowi na śmierć. No a tutaj to wydaje mi się, że to świetne porównanie, prawda? Myjesz ciało 2 razy dziennie, a dlaczego spowiadasz się, czyli myjesz duszę raz na miesiąc na przykład.
Z drugiej strony, żeby nie stać się też skrupulatny, bo nieraz człowiek nie rozlicza grzechu. Grzech jest tylko ciężki grzech. To jest ten, który my wiemy, że to jest grzech i dobrowolnie jego popełniamy. To jest ciężki grzech. Powiedzmy tak, ja wiem, że to patrząc na jakąś kobietę pożądliwie, ja grzeszę w swoim sercu, I ja to robię i nikt tego nie widział, ja już mam grzech w swoim sercu. Już jest zgwałciłem tę kobietę w swoim sercu. Ja już muszę iść do spowiedzi, nawet nikt tego nie widział i ona tego też nie odczuła. Ale ja to wiem, że ja to zrobiłem. Bo ja byłem świadomy tego, że nie wolno mnie tam patrzeć i nie wolno mnie pożądać ją tak, jak moją własność. Na tym to polegał mój grzech. Jak ona tak czuje, niech idzie częściej. Jak ona pożąda jakiegoś mężczyzny, czy powiedzmy, nieraz mówią, ma swego mężczyznę, a myśli o innym mężczyźnie, to też jest grzech.
Albo ma brzydkie myśli o koleżance.
Tak jest. Albo brzydkie myśli nieuzasadnione, powiedzmy. Jakaś jej plotki tam przyniosła. To już sprawa każdego jest, rachunki sumienia w każdych sanktuariach i to prosto trzeba troszkę poczytać, posiedzieć, wziąć do domu i zrobić swoje sumienie, ukształtować je.
Nenek zadał pytanie, co arcybiskup Lenga myśli o biskupie Sławoju Leszku Głodziu i czy w obecnych czasach warto iść do seminarium, czy do zakonu, skoro episkopat i prezbiterium nie zdało egzaminu w tym trudnym czasie?
No, kilka razy w swoim życiu spotykałem się z Sławojem Leszkiem Głudziem, tak prosto przy jakichś przypadkowych okazjach. Ja mogę nic o nim nie powiedzieć. Po prostu jest biskupem, arcybiskupem był na Warszawa w Pradze i potem jest w Gdańsku. Wszystko o nim zna Pan Bóg i będzie go sądził tak, jak to się mówi, srogo według jego czynów. Nikt z nas nie powie, że on był taki czy inny. Plotek jest masa złych i jest dobrych opinii też różnych. Każdy z nas nie powinien myśleć o kimśkolwiek innym. Ja nie mogę jego sądzić i nie zbieram się, to nie jest moja sprawa. Ja znam swoje grzechy, ja za nich odpowiem przed Panem Bogiem. Inna sprawa, powiedzmy, czy pójść do seminarium, czy nie pójść do seminarium.
Teraz, no.
Pan Bóg dał mnie to, że ja w seminarii oficjalnej nie byłem. Ja chciałem wstąpić do oficjalnej seminarii w Rydze. Pan Bóg mnie tam nie dopuścił. A kiedyś jednemu znajomemu księdzu powiedziałem, wiesz, troszkę ciężko mnie jest, że nie byłem w oficjalnej seminarii, bo na pewno było więcej znajomych księży, jakieś tam wykłady byli, może by coś innego poznałem. A on mnie tak prosto powiedział, dobrze, że tam nie byłeś, albo ty uciekłeś by stamtąd, albo by ciebie wypędzili. Ja byłem zaszokowany, ja myślałem taki, że tam dobre, dobre miejsce, a on mnie takie rzeczy powiedział. I kiedy ja coraz więcej spotykam się z którzy byli w seminariach, ja widzę, że oni nie douczeni. Oni specjalnie tak kształtowani, że to, co mali Bożego Ducha prawdziwego, ich po prostu wybrali tego ducha, wypłukali mózg i dali tylko jakąś ideologię taką ogólnoświatową. I nic więcej. Chrystusa zabrali z tych seminarzystów. A ja byłem w podziemnej seminarii i mam inny wymiar tego wszystkiego. A żeby patrzeć teraz na te wszystkie dzieje, które się dzieją w tym świecie Co byli w seminariach, że naprawdę nie jest warto chodzić do seminarium. Ja też miałem tych kolegów, którzy też byli w podziemnej seminarii, którzy właśnie dobrymi księży po dzisiejszy dzień. Oni nie zależą specjalnie od biskupa, oni zależą w diecezji, ale oni nie zależą od tego, żeby biskup im mówił tyle spowiadać godzin, tyle masek nakładać, oni tego nie zależą. Oni jest samodzielni i tak powinno być z każdym księdzem.
Księże arcybiskupie, no tak. Wtedy były takie czasy, było to podziemne seminarium, ale z drugiej strony ksiądz Jochemczyk, można powiedzieć, też nie skończył żadnego seminarium, bo on uciekał z 5 chyba czy 6 seminariów, bo uznawał, że tam go tylko zepsują, a niczego nie nauczą. I w końcu przygarnął go biskup Mario Olivieri, prawda, i jeszcze go tam doszkolił, ale już do seminarium go nie brał i wyświęcił go na kapłana, więc to są i takie drogi. Natomiast co do biskupa Głódzia, prawda, no to on jak był w diecezji warszawskiej, to nakazał podnieść wiernych z kolan, żeby przyjmowali komunię na kolana. No a jeszcze musimy pamiętać, że to na terenie jego diecezji był pogrzeb Adamowicza, prawda? I to wszystko, co tam się działo, że modlitwy różnych religii, no bez zgody ordynariusza to chyba nie mogłoby się dokonać.
No my w jednym programie właśnie z panem Stanisławem, ja mówiłem o tym, że uważam, że arcybiskup Głódź zrobił niewłaściwą rzecz, grzebiąc tego pana, jak tam, Adamowicza, bo ten człowiek publicznie uczestniczył w jakichś marszach, które nie mogł wpisać się w agendę katolickiego kościoła.
Adamowicza.
I tym bardziej, kiedy tam przyjmowali komunię różni ludzie, którzy tam nic wspólnego z Kościołem nie mają. Uważam, że nie można wykorzystywać Kościół katolicki dla swoich jakichś nawet prywatnych interesów, kiedy nawet te ludzie, którzy obarczeni władzą, mogą mieć jakiś, powiedzmy, kontakt nawet z biskupami czy kardynałami i tak dalej. Nie wolno robić swojej widzimisji, korzystając z urzędu, który jest ważniejszy, czym prosto jakieś koleżeńskie posiadelki.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Nie będę fałszywie skromny. Zachęcam do nabycia tej książki. Wydaje mi się, że jest najlepszą, jaką dotąd napisałem, ale muszą Państwo to sami sprawdzić.